Wyznacz wysokość trójkąta równobocznego, którego pole jest równe trzy pierwiastki z trzech centymetra kwadratowego. Zwróćmy uwagę, że będziemy rozważali trójkąt równoboczny. Wzór na pole w trójkącie równobocznym wynosi a kwadrat pierwiastek z trzy przez cztery. Natomiast wysokość w trójkącie równobocznym wynosi a pierwiastek z trzy przez dwa. Narysujmy sobie trójkąt równoboczny o boku długości a. W danych mamy podane pole, które wynosi trzy pierwiastki z trzech centymetra kwadratowego. Naszym zadaniem jest odnalezienie wysokości tego trójkąta. Na podstawie wzorów, które są umieszczone po prawej stronie, jesteśmy w stanie wyznaczyć h, jednak brakuje nam długości boku, którą jesteśmy w stanie wyznaczyć z pierwszego wzoru, ponieważ w danych mamy podane pole tego trójkąta. Podstawmy sobie do pierwszego wzoru pole. trzy pierwiastki z trzech to się równa a kwadrat pierwiastek z trzy przez cztery. Pomnóżmy obustronnie przez cztery. Będziemy mieli dwanaście pierwiastków z trzech, to się równa a kwadrat pierwiastków z trzech. Skróćmy sobie pierwiastki i wychodzi, że a kwadrat równa się dwanaście. Spierwiastkujmy obustronnie. A to się równa pierwiastek z dwunastu, ponieważ a nie może być mniejsze od zera, nie rozważamy drugiej opcji. Pierwiastek z dwunastu możemy sobie rozbić na boku. dwanaście podzielone na dwa daje nam sześć, podzielone na dwa daje nam trzy, podzielone na trzy daje nam jeden. Wyciągamy dwójkę, zostaje nam dwa pierwiastki z trzech. A więc a wynosi dwa pierwiastki z trzech. To jest długość naszego boku. W chwili obecnej możemy podstawić długość pod wzór na wysokość w trójkącie równobocznym. H to się równa a pierwiastki z trzech przez dwa. H to się równa dwa pierwiastki z trzech razy pierwiastek z trzy przez dwa. Możemy sobie skrócić dwójkę i zostają nam dwa pierwiastki pomnożone przez siebie, które dają nam liczbę pod pierwiastkiem. Odpowiedź do naszego zadania: wysokość wynosi trzy centymetry.